Wyobraźcie sobie klub, który w czasach milionowych transferów i globalizacji futbolu dowolnie ogranicza się tylko do zawodników z jednego regionu. Szaleństwo? A może przepis na klęskę? No nie do końca, bo jednak od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku nieprzerwanie gra w La Liga i nigdy z niej nie spadł. A chodzi o Athletic Club z Bilbao, zespół, który z dumą stawia na własne korzenie, ograniczając się wyłącznie do zawodników z kraju Basków. Piłka nożna została przywieziona do Bilbao przez Anglików. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku do portowego miasteczka Bilbao przybywali robotnicy angielscy, którzy pracowali w miejscowych fabrykach i stoczniach i którzy to dla zabicia wolnego czasu zaczęli grać w piłkę nożną ze studentami z Bilbao. I w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku ze zwyczajnych pracowników rozgrywających mecze dla zabawy zrodził się klub. Początki tej polityki transferowej sięgają tysiąc dziewięćset dwunastego roku, kiedy to klub postanowił polegać wyłącznie na lokalnych talentach. Decyzja ta była odpowiedzią na zarzuty o wystawianie nieuprawnionych zagranicznych zawodników w Copa del Rey w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Przeciwnicy Atletiku oskarżyli klub o łamanie zasady fair play i wystawianie zawodników nie będących obywatelami Hiszpanii, którzy nie mieli formalnego związku z klubem. Od tego momentu Athletic Club postanowił wystawiać wyłącznie zawodników wyszkolonych lokalnie, dając początek filozofii, która do dziś wyróżnia ten klub na tle innych zespołów w elitarnej piłce nożnej. Każdy z zawodników Athletic Club urodził się w kraju Basków lub wychował się tutaj. Możemy przeczytać na oficjalnej stronie klubu. Oznacza ona, że klub angażuje wyłącznie zawodników urodzonych w kraju Basków lub wyszkolonych w baskijskich akademiach. W praktyce oznacza ona, że klub pozyskuje piłkarzy tylko z tak zwanego Wielkiego Kraju Basków, obejmującego hiszpańskie prowincje i sąsiednie francuskie departamenty. Kraj Basków to region w północnej Hiszpanii i częściowo w południowo-zachodniej Francji, który wyróżnia się odrębną kulturą, językiem i silną tożsamością narodową. Posiada własny rząd regionalny, tak zwany rząd baskijski, parlament i szeroką autonomię, między innymi w sprawach edukacji, policji, a nawet podatków. Baskowie są jedną z najstarszych grup etnicznych w Europie. Często się zdarza, że Athletic rekrutuje młodych zawodników ze względu na ich korzenie, ale nigdy nie sprowadzono seniora tylko po to, by miał baskijskie pochodzenie. Motto klubu z Baskonii brzmi Con cantera afición no hace falta importación, czyli z wychowankami i lokalnym wsparciem nie potrzeba sięgać po obcokrajowców. Co istotne, te ograniczenia dotyczą tylko zawodników. Sztab szkoleniowy może pochodzić spoza tego regionu. Polityka transferowa Atletiku jest głęboko związana z baskijską tożsamością. Dyrektor sportowy Atletiku José María Amortu podkreślał, że klub dysponuje kulturą, tożsamością unikalną w futbolu, a rodzina i lokalne wartości są tu wszystkim. Nikt nie ma tego, co my mamy. Mamy kulturę, mamy tożsamość, rodzina jest wszystkim dla Basków i chcemy dbać o naszych ludzi. Wielu kibiców identyfikuje się z tym przesłaniem. Badania pokazują, że aż siedemdziesiąt sześć procent sympatyków Atletico wolałoby spadek z ligi niż rezygnację z zasady tylko Baskowie. Akademia Lezama regularnie dostarcza pierwszej drużynie utalentowanych piłkarzy, co świadczy o skuteczności tego podejścia. Dzięki temu Athletic Bilbao jest jednym z trzech klubów obok Realu Madryt i F C Barcelony, które nigdy nie spadły z La Liga. Akademia Lezama to ośrodek szkoleniowy i centrum treningowe klubu z Bilbao. Zlokalizowana w miejscowości Lezama, około piętnaście kilometrów na wschód od Bilbao, została otwarta w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i od tego czasu stanowi fundament filozofii klubu, polegającej na promowaniu lokalnych talentów. Akademia jest kluczowym elementem unikalnej polityki Athleticu Bilbao, która polega na pozyskiwaniu zawodników wyłącznie z kraju Basków lub tych, którzy przeszli szkolenie w baskijskich klubach. W ciągu ponad pięćdziesięcioletniej historii Lezamy około dziesięć tysięcy zawodników przeszło przez jej struktury. W ostatnich latach około osiemdziesiąt pięć procent zawodników pierwszej drużyny to wychowankowie klubowej akademii. Klub często sprzedaje swoje największe talenty za ogromne kwoty. Na przykład bramkarz Kepa Arrizabalaga przeszedł do Chelsea za siedemdziesiąt dwa miliony funtów, Ander Herrera do Manchesteru United za około trzydzieści dwa miliony funtów, a obrońca Aymeric Laporte do Manchesteru City za około pięćdziesiąt osiem i pół miliona funtów. A jeżeli chodzi o wydatki, to Athletic płaci zazwyczaj sporo tylko za rodzimych graczy. Rekord transferowy to wykupienie Inigo Martineza za około trzydzieści dwa miliony euro w dwa tysiące osiemnastym roku. W efekcie tej polityki transferowej klub dokonuje niewielu transferów zewnętrznych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dokonano zaledwie dwanaście wzmocnień wszystkich drużyn. Badania potwierdzają unikalność Athleticu. Według obserwatorium C I E S klub ten ma sto procent zawodników z regionu i aż sześćdziesiąt dwa procent stanowią jego wychowankowie. Dla porównania, w światowych rozgrywkach żaden inny wielki klub nie ma tak silnej więzi terytorialnej. Z jednej strony ogranicza to pułę talentów, z drugiej zaś wspomaga spójność zespołu i lojalność wobec klubu. Co ciekawe, polityka Athleticu budzi mieszane emocje. Dla wielu działaczy i zawodników to powód do dumy. Jak zauważa Amortu, tożsamość i tradycja Athleticu to nie tylko futbol, lecz kształtowanie ludzi. Ander Herrera, wychowanek klubu i później zawodnik Manchesteru United, mówił wyraźnie: zapytaliśmy kibiców, co wolisz, zmianę filozofii czy spadek? Odpowiedź była jednogłośna: spadek. Nie możemy porzucić tej filozofii, bo to czyni klub wyjątkowym. Wielu sympatyków podziela takie zdanie, z kolei dziennikarze i krytycy zwracają uwagę na naruszenie zasady równości. Polityka ta bywa określana dyskryminacyjną. Według mnie jest to piękna tradycja, ale jestem ciekaw waszego zdania na ten temat. Czy w jakimś stopniu tą politykę uważacie może za dyskryminacyjną? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. A teraz przeanalizujmy losowy skład wyjściowy Athleticu Bilbao i wybierzmy sobie pod lupę kilku piłkarzy. Julen Aguirre Zabala, urodzony w sercu Baskonii San Sebastian. Yeray Alvarez pochodzi z baskijskiego Baracaldo. Dani Vivian jest rodowitym mieszkańcem Bilbao, który należy do Basków. Iñaki Williams, miejsce urodzenia Również Bilbao. Alex Berenguer urodził się w baskijskiej Donosti. Za to Nico Williams urodził się w Pampelunie, która jest stolicą regionu Navarra i nie należy do kraju Basków. Choć urodził się poza krajem Basków, Nico spełnia kryteria klubu, ponieważ jego piłkarska edukacja odbyła się w baskijskich akademiach. Rodzina Williamsów pochodząca z Ghany dotarła do Hiszpanii i osiedliła się w Pampelunie, gdzie Nico rozpoczął swoją przygodę z piłką nożną. Ten w wieku dziesięciu lat dołączył do Akademii Athletic Bilbao, co pozwoliło mu połączyć życie w Bilbao z bliskością rodziny. Także choć urodził się poza krajem Basków, Nico spełnia kryteria klubu. W skali światowej nieliczni mają podobny rygor. W Hiszpanii Real Sociedad stosował podobną regułę wprowadzoną w latach sześćdziesiątych, ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym złamał tą regułę, sprowadzając Anglika Johna Aldridge'a. Nawet kluby medialne wspierające szkolenie młodzieży, chociażby takie jak Barcelona, nie osiągają takich wskaźników. Konkludując, polityka Athleticu jest wyjątkiem w piłkarskim świecie, niespotykanym przykładem łączenia sukcesu sportowego z trwaniem przy regionalnej tożsamości. Pomimo tych ograniczeń Athletic Bilbao odnosi ogromne sukcesy. W swojej gablocie posiada osiem tytułów mistrza La Liga i dwadzieścia cztery triumfów w Copa del Rey. Klub udowadnia, że konsekwencja w działaniu przynosi efekty. Ostatni triumf w Pucharze Króla w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest tego najlepszym dowodem, że klub z kraju Basków utrzymuje się na szczycie do dziś, przynajmniej na moment, gdy odcinek jest nagrywany. Wydaje się, że klub pozostaje wierny swoim korzeniom, co czyni go jednym z najbardziej autentycznych zespołów na świecie. Ale czy Athletic Bilbao utrzyma swoje zasady w nadchodzących latach? Dajcie znać w komentarzu i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na tym kanale. No i łapeczkę w górę w sumie też możecie zostawić. A ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca.